Sponsorem programu jest województwo małopolskie.
Dzisiaj rolnicy dosyć często pozostają sami z własną produkcją. Ta produkcja też nie jest ukierunkowywana pod poszczególnych odbiorców. Dlatego bardzo ważne, aby rolnicy przede wszystkim starali się ujednolicić w większym zakresie własną produkcję, ale po to, żeby tworzyć również szerszą ofertę sprzedażową dla potencjalnych przetwórców rolno-spożywczych, czy dla poszczególnych również handlowców, którzy potem wprowadzają te produkty do sieci handlowych czy na rynek konsumpcyjny. Dzisiaj w Małopolsce, kiedy mówimy o właśnie bardzo dużym rozdrobnieniu agrarnym, ta produkcja jest prowadzona na kilku hektarach. I kiedy mamy z kilkudziesięcioma różnymi asortymentami produkcji, no oczywiście trudno jest walczyć tutaj na tym rynku już bardzo zmonopolizowanym przez takich tak zwanych już dużych graczy, których jest bardzo dużo, chociażby w południowej czy ze wschodniej części Polski. Cieszymy się, że w Małopolsce powstało już kilkanaście grup producentów. Te najbardziej cieszą chociażby w kontekście dystrybucji jabłek, chociażby na terenie powiatu sądeckiego, które już odgrywają bardzo istotną rolę właśnie w ujednolicaniu tej produkcji, czy w kreowaniu kierunku produkcji w kontekście poszczególnych odbiorców sieci handlowych, które te produkty wprowadzają na rynek konsumpcyjny.
Grupa powstała dzięki zrzeszeniu się sześciu, można powiedzieć, kolegów, którzy mieszkamy w tym rejonie obok siebie, sady praktycznie sąsiadujące, no i był, była możliwość stworzenia czegoś takiego, dzięki czemu możemy sprzedać naprawdę większą ilość jabłek. Przez takie powiedzenie, że większy może więcej, jednak jest to prawda, jesteśmy w stanie zrobić większą partię towarów w krótszym czasie niż każdy z nas indywidualnie.
Jestem drugim pokoleniem sadownika. Od niedawna założyłem swój własny sad jabłoniowy. Przynależę tak samo do grupy producentów owoców Zelsad, dzięki czemu mam zapewniony zbyt i nie boję się, że to jabłko mi się zepsuje, że nie będę miał gdzie tego sprzedać.
Jesteśmy w obiekcie Grupy Producentów Owoców Zelsad. Jest to obiekt wybudowany głównie dzięki wsparciu programu P R O W, to znaczy Program Rozwoju Obszarów Wiejskich dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Jest to nowoczesna hala mająca dwadzieścia cztery komory chłodnicze na jabłka, powierzchni tam magazynowej około dwustu do dwustu pięćdziesięciu ton. Sadownicy, którzy są zrzeszeni w tej grupie, każdy posiada system integrowanej produkcji owoców, także system Global Gap, który, dzięki którym tym systemom jesteśmy w stanie zapewnić owoce wysokiej jakości, o niskich zawartościach pozostałości pestycydów, przez co jabłka stają się zdrowe, bardzo smaczne.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku założyliśmy grupę producencką Grodzisko. Ciężko było, ponieważ bardzo trudno było namówić sadowników do zrzeszenia się. Byliśmy zarejestrowaną pierwszą grupą producencką na terenie Małopolski, z czego mogliśmy skorzystać z kredytów preferencyjnych, gdzie zaadoptowaliśmy dwie komory z kontrolowaną atmosferą. Z P R O W-u, czyli z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, otrzymaliśmy kwotę dofinansowania cztery miliony.
Spółdzielnia Ogrodnicza Grodzisko oprócz produkcji jabłek również zajmuje się tłoczeniem soków sto procent tłoczonych z tych jabłek. W tym momencie mamy dostępne soki, które już są gotowe. Natomiast w najbliższym czasie po dostarczeniu nowego surowca będziemy tłoczyć soki z nowych jabłek.
Gospodarstwo prowadzę razem z synem na areale trzydziestu hektarów. Tradycja tutaj już jest z pokoleń, już od prawie ponad pięćdziesięciu lat. Tutaj ojciec mój produkował kapustę. Ja sam już prowadzę ponad trzydzieści lat tutaj gospodarstwo. Głównym powodem przystąpienia do grupy było to, że chcieliśmy po prostu poszerzyć asortyment, oprócz tego zwiększyć produkcję.
Grupa producentów daje możliwość sprzedania członkom grupy warzyw w pierwszej kolejności i jeżeli spływają zamówienia, to w ciągu tygodnia jesteśmy sprzedać każdą ilość towaru, który rolnik zgłasza wcześniej, że w danym dniu, w danym tygodniu będzie miał taką ilość towaru, my to przyjmujemy, no i sprzedajemy na markety do odbiorców, którzy się zgłaszają po towar.
Grupa zrzesza dwudziestu czterech rolników z okolicznych wsi. W sumie w grupie jest uprawianych dwa tysiące czterysta hektarów. Uprawiane są takie rośliny jak kukurydza, rzepak, pszenica. Każdy z członków grupy ma swój magazyn zbożowy. Jak przychodzi sprzedaż, Zrobimy wspólny kontrakt, przez to mamy wyższą cenę i możemy lepiej to sprzedać, prawda?
Swoje gospodarstwo trzyhektarowe otrzymałem od dziadka dwadzieścia dziewięć lat temu, natomiast produkcją zająłem się dwadzieścia lat temu i zaczynałem od tych trzech hektarów. Dzisiaj gospodarujemy na dwustu hektarach, z czego osiemdziesiąt hektarów jest własnej ziemi, reszta to są dzierżawy. Każdy z członków grupy w ostatnich latach poczynił dość duże inwestycje. Jesteśmy bardzo dobrze wyposażeni w sprzęt.
Główną działalnością grupy jest sprzedaż kurczaków wyprodukowanych w gospodarstwach członków grupy. Grupa nasza liczy pięciu członków, których gospodarstwa zlokalizowane są na terenie trzech gmin: gminy Łapanów, gminy Trzciana i gmina Zabierzów. Spółka nasza uzyskała dofinansowanie z P R O W u w kwocie trzysta piętnaście tysięcy złotych. Te środki uchwałą Walnego Zgromadzenia Wspólników zdecydowaliśmy, że będą przekazane na zakup środków do produkcji dla każdego z członków grupy i każdy członek grupy będzie miał procentowy udział w tej pomocy w zależności od tego, ile kurczaków dostarczy do grupy.
Początki powstania Związku Producentów Trzody Chlewnej w Pałecznicy sięgają tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Formalnie zarejestrowani w Urzędzie Marszałkowskim w Krakowie zostaliśmy w dwa tysiące czwartym roku. Grupa dysponuje w tej chwili ilością około siedmiuset macior, z czego produkowane jest rocznie około piętnastu tysięcy tuczników. Głównym celem, e, funkcjonowania grupy było, e, był fakt, że musimy wspólnie gospodarować, czyli wspólnie sprzedawać, e, większe partie towaru. Aby tego dokonać, musieliśmy poprawić znacząco jakość produkowanych tuczników, y, gdzie na początku mięsność, y, y, naszych tuczników była na poziomie pięćdziesiąt trzy procent. Na dzień dzisiejszy średnia mięsność w grupie sięga sześćdziesięciu procent. Y, Sprzedajemy partię, y, w granicach dwustu sztuk jednorazowo, y, co właśnie pozwala nam sprzedać piętnaście tysięcy sztuk rocznie.
Potrzeb jest bardzo dużo, natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że wspólna polityka rolna w Polsce prowadzona jest dopiero drugą perspektywę finansową. Zaczynamy właśnie teraz tą drugą perspektywę finansową. Unia Europejska od wielu lat prowadzi wspólną politykę rolną. Dzisiaj to jest kwestia również budowy chociażby targowisk, to jest, są również wspomniane chociażby grupy producenckie, ale to jest również modernizacja gospodarstw rolnych, to jest budowanie tego rynku przetwórstwa rolno-spożywczego w poszczególnych obszarach.
Sponsorem programu jest województwo małopolskie.